Matura C K E maj dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zadanie czwarte. Co tutaj mamy? Mały głośnik G jeden jest źródłem kulistej fali dźwiękowej w powietrzu. Mamy przyjąć, że energia tej fali rozchodzi się tak samo we wszystkich kierunkach od głośnika G jeden i tutaj w zadaniach mamy pominąć efekty związane z odbiciem fali dźwiękowej od przeszkód, czyli tak jakby bez żadnych barier ta fala równo rozchodziła się we wszystkich kierunkach. Przed nami zadanie cztery jeden. Energia kulistej fali dźwiękowej, którą emituje głośnik jeden w ciągu każdej sekundy jest równa tyle, E równe czterdzieści milijuli. Punkt X znajduje się w odległości R X dziesięć metrów od głośnika. Tak? I mamy co policzyć? Natężenie dźwięku w tym punkcie. Najistotniejsze dane, energia emitera, czyli tego głośnika w każdej sekundzie to jest czterdzieści milijuli. Odległość punktu X od głośnika to jest dziesięć metrów. Zobaczcie, ja tutaj zrobiłem taki rysunek, prawda? Jest to rysunek płaski, ale oczywiście trzeba by sobie wyobrazić, że jest to, jest to powierzchnia kuli. Tak? W środku tutaj znajduje się ten głośnik G jeden, no i nasz punkt X, który jest oddalony o R X od, od naszego głośnika. Jak policzymy natężenie dźwięku? No ze wzoru, można powiedzieć, szkolnego, czy takiego, który jest w tablicach, to jest moc tego emitera, tego naszego głośnika do powierzchni sfery, która ten głośnik otacza. Teraz moc możemy wyrazić za pomocą energii, która jest emitowana przez czas. Tak? Tutaj czas jest wygodnie podany, bo to jest jedna sekunda, czyli mamy praktycznie gotowe dane, które wystarczy podstawić. Wychodzi tu nam taka trochę nietypowa liczba, ale to jest łatwo policzyć oczywiście, więc jest to trzysta osiemnaście tysięcznych razy dziesięć do minus szóstej wata na metr kwadratowy. W zaokrągleniu byłoby to zero przecinek trzydzieści dwie setne mikrowata na metr kwadratowy. Tutaj przy okazji oczywiście ja liczę powierzchnię kuli, tak, według tego wzoru, który wszyscy znamy, ale autor też tutaj podpowiada, że cztery pi r kwadrat to jest powierzchnia, powierzchnia sfery, tak, czyli tej kuli jakby, jakby od wewnątrz i to jest potrzebne do, do obliczenia tego naszego natężenia dźwięku. Także zadanie nie, jakieś, nie było jakieś specjalnie trudne. Przechodzimy do kolejnego. Zadanie cztery dwa. Zobaczcie, mamy tutaj dwa głośniki G jeden i G dwa. I co dalej się dzieje? Oba głośniki emitują z tą samą mocą i zgodnie w fazie fale dźwiękowe o częstotliwości osiemset pięćdziesiąt herców. Czyli można powiedzieć, identyczne fale wychodzą z, z, i synchronizowane wychodzą z obu głośników. Punkt A znajduje się w odległości R jeden, tak, dziesięć i pół metra, tutaj jest dziesięć i pół metra.
w odległości od głośnika G jeden, a odległość tego punktu A od głośnika G dwa to jest jedenaście i pół metra. Tak? Czyli różne odległości tutaj są pomiędzy tymi głośnikami. No i oczywiście autor podaje wartość prędkości dźwięku w powietrzu i mamy ocenić, czy nastąpi wzmocnienie, czy osłabienie interferencyjne. No i oczywiście nasze wnioski musimy podeprzeć odpowiednimi obliczeniami. Do dzieła. Żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, jak te fale ze sobą interferują, musimy policzyć kilka rzeczy. Tutaj zaproponuję Wam taką dość, można powiedzieć, prostą metodę, dość praktyczną czy łopatologiczną. Zobaczcie, jak ja to tutaj próbuję rozwiązać. Najpierw przekształcimy sobie wzór na prędkość, to jest lambda przez t lub, lub lambda razy f, po to, żeby wyliczyć długość fali. Długość fali, czyli będzie to prędkość dźwięku podzielona przez częstotliwość, te dane znamy, prawda? Wychodzi w naszym przypadku, że to jest cztery dziesiąte metra. A teraz kolejne bardzo ważne pytanie to jest, jaka jest, czy nasze odległości to R jeden i R dwa od punktu pomiędzy głośnikami a punktem A, jakie to są wielokrotności fali. I teraz zobaczcie, ja tutaj wykonuję takie proste obliczenie dla obu tych przypadków i tutaj wychodzi nam, że R jeden przez lambda to jest dwadzieścia sześć i jedna czwarta, czyli można powiedzieć, że ta odległość R jeden wyrażona za pomocą długości fal to są, to jest dwadzieścia sześć długości fali plus to, co nam pozostaje, to jest ta jedna czwarta długości fali. W przypadku R dwa to są dwadzieścia osiem długości fali i zostaje nam trzy czwarte fali. I teraz musimy skoncentrować się na tym, co nam pozostaje, czyli na tych, na tych końcówkach, które ja tutaj wymieniam. Zobaczcie, jedna czwarta fali, no to jest fala sinusoidalna, dźwięk też możemy traktować jako, jako funkcję, funkcję sinus, tak, czyli taką, taką właśnie falę. Teraz zobaczcie, te kąty odpowiadają długością fali. Wiecie, jak to, jak to funkcjonuje, czyli jedna czwarta lambda to jest ten punkt. Tak? I widzimy, że dla jednej czwartej lambda, tak, fala osiąga swoje maksimum. Ja tutaj napisałem, to jest plus amplituda, prawda? A teraz zobaczmy, co się dzieje w drugim przypadku. Ta trzy czwarte lambda, trzy czwarte długości fali, ta nasza fala osiąga tutaj wartość minimalną, tak? Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli sumujemy, czy te, te dwie fale będziemy próbować ze sobą nałożyć, to te fale się zniosą, prawda? Czyli plus amplituda zniesie się z minus amplitudą, więc wniosek jest taki, te fale się zniosą. Przedstawię Wam jeszcze rozwiązanie oparte na wzorach. Patrzcie, co tutaj trzeba stwierdzić czy policzyć sobie. Obliczmy różnicę długości dróg pomiędzy R dwa i R jeden i odnieśmy to do długości fali. Długość fali już sobie obliczyliśmy wcześniej. Ona wychodzi, wyszło nam zero przecinek cztery dziesiątych metra. Różnica pomiędzy R dwa i R jeden to jest jeden metr, czyli taki stosunek to jest dwa i pół. Teraz przypomnijmy sobie warunek na wzmocnienie, ewentualnie wygaszenie fali. Jest to w kartach wzorów czy, czy w podręcznikach, także łatwo te, te wzory oczywiście znaleźć. Warunek wzmocnienia to jest całkowita krotność długości fali, warunek wygaszenia to jest nieparzysta wielokrotność połowy długości fali. W naszym przypadku ten stosunek to jest dwa i pół, a więc matematycznie moglibyśmy powiedzieć, że to jest jedna druga lambda, połowa długości fali razy pięć, czyli spełniamy dokładnie warunek wygaszenia fali, czyli w naszym przypadku te fale będą się znosić, prawda? Czyli schematycznie moglibyśmy narysować coś takiego, że te fale w punkcie A są w, w tak zwanej przeciwfazie, prawda? Czyli wzajemnie się znoszą. Na tym chciałbym to zadanie zakończyć. W przygotowaniu kolejne materiały zapraszam Was.